Witam serdecznie, z tej strony Aku i witam w specjalnym odcinku. Dzisiaj nie będziemy grali, ale za to sobie pogadamy. To będzie najszybszy poradnik do gry Arc Raiders, nie tylko tej, myślę. Ale chciałem poruszyć pewną kwestię, że co? No zauważyłem, że w ostatnim czasie wokół Arc Raiders pojawia się mnóstwo, mnóstwo kontrowersji, poradników, dyskusji jak o tym, o tym, jak powinno się grać, co robić najpierw, jak optymalizować każdą minutę, co zbierać, jak układać. I jasne, porady mogą być pomocne, ale mam wrażenie, i to jest moja opinia, że w tym wszystkim gubimy najważniejsze, czyli zabawę, to co powinno nam dawać radość, yy, czyli granie w gierkę. Zapominamy, że gry są po to, żeby cieszyć, żeby eksplorować świat po swojemu, odkrywać rzeczy we własnym tempie. A Arc Raiders myślę, że potrafi dać kupę frajdy, jeśli tylko pozwolimy sobie odpuścić presję, jaką dawają te firmy z poradnikami i wiecie, no tym wszystkim, co się dzieje w internecie, te posty o, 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 o samej grze i o ludziach P C, o ludziach P S. I, i przestaniemy po prostu patrzeć na każdy krok przez pryzmat, co będzie bardziej opła- co się nam bardziej opłaca. Po prostu chcę wam przypomnieć, że nie ma jednego właściwego sposobu na granie. Nie musicie robić wszystkiego tak, jak mówią inni, spróbujcie po prostu wejść do gry, pobłądzić, poeksperymentować, przeżyć coś po swojemu, cieszyć się z, małym, z małych momentów, cieszyć się no po prostu chwilą, iść przed siebie i patrzeć, co się stanie. Ostatecznie, bo to jest, ostatecznie to jest gra, ma sprawiać przyjemność, a najlepsze doświadczenie często rodzą się wtedy, gdy robimy rzeczy spontanicznie i bez presji. Więc bawcie się dobrze, odkrywajcie świat Arc Raiders na własnych zasadach i pamiętajcie, to jest wasza przygoda. Także dajcie znać, co o tym myślicie. A ja ee, idę na pole bitwy, na mapę. Jaki jest plan? Żaden. Idę przy ciebie. Także oto krótki poradnik, jak grać w Arc Raiders. Dziękuję.